I wracamy. Dobra, przestało się bujać. Musiałem trochę po januszowemu sobie postawić jakąś podpórkę pod statywem, bo miałem za nisko. No i co? Tu mamy skrzyneczkę ze szlifierką akumulatorową kątową marki Niteo. Nie wiem, nie mam tu gazetki chyba, czy co? Nie wiem, gdzie ją wsadziłem, więc nie powiem wam szczegółów. Tak, szlifierka. Ona nie jest bezszczotkowa. To jest zwykły silnik szczotkowy. Macie osłonę na tarczę. Ona jest chyba na 11,5 cm. Można zamontować inną. Mam też szlifierkę, która ma chyba 12,5 i będzie pasować, także... A zresztą od biedy możecie sobie to przeciąć na pół i zespawać. Także bez problemu zamontuje się większą tarczę. Jest śruba dociągająca. Tak, szlifierka kątowa. Można sobie tarczę dowolnie ustawić. W zestawie jest uchwyt na śrubę typową. Chyba 8 mm z gwintem. Można zamontować ze wszystkich trzech stron albo całkiem coś innego. Jest kluczyk. W zestawie jest też taka jakaś kiepska tarcza, podejrzewam jednorazówka. Ładowarka identyczna jak w zestawie z wiertarką bezszczotkową marki Niteo. To jest dokładnie to samo, 21 V, 2,5 ampera, czyli szybka, bezpiecznik topikowy i tak dalej, i tak dalej. Szlifierka jest zgodna ze wszystkimi akumulatorami. O, uciekło mi. Dobra, już opanowałem. Szlifierka jest zgodna ze wszystkimi akumulatorami. Ten też jest naładowany do 2/3 pojemności. Czy ona bije? Nie za bardzo zwracałem na to uwagę. Chyba lekko też. Włącznik jest jaki jest. O, odkręciły się dwie śrubki. No, niedociągnięte jest, także Wygląda to jak wygląda. Oczywiście jest zgodna z akumulatorem z wersji bezszczotkowej. To jest dokładnie to samo. Ten sam akumulator, inna naklejka. Powiem tak, do domowego użytku spoko. Zresztą szlifierką to i tak się dużo rzeczy nie robi. Tylko cięcie, przyszlifowanie czegoś, przycięcie jakiegoś kamienia. Spoko. Jedyne co, to bym postarał się zabezpieczyć otwory wlotowe, żeby nie zaciągała kurzu podczas cięcia. No i to w sumie tyle. No, nic więcej na jej temat nie powiem. Wyposażenie standardowe, skrzynka większa niż w przypadku wiertarko-wkrętarki bezszczotkowej. Ona też jest ogólnie większa, dłuższa, mniej poręczniejsza, no ale szlifierka to szlifierka, zwłaszcza akumulatorowa. Ogólnie względnie polecam, tym bardziej, że ja zapłaciłem chyba lekko ponad stówę za to. Chyba 125 zł, tak wyszło w promocji. Na gwarancji. Wiadomo, kto jest gwarantem. Wiecie, gdzie się zgłaszać. Więc jak coś atakujecie, wymieniają, naprawiają albo zwracają pieniądze, więc narzędzie za darmo. Pytania pod filmikiem, jeśli jakieś macie, odpowiem na nie z wielką przyjemnością. Jeśli ktoś sobie życzy jakieś nagranie, proszę składać prośby, ja na pewno je rozpatrzę i postaram się coś jeszcze nagrać, jeśli tu jest za mało wystarczających informacji dla Was. No i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wrócę jeszcze niebawem, hej!